Podam Wam trzy sposoby, jak podbić sprzedaż telefonów. Zaczniemy sobie od numeru jeden, to znaczy dobre zdjęcia. Według mnie ten punkt jest najważniejszy, bo musimy dobrze opakować swój produkt, żeby klient chciał wejść w to ogłoszenie i miał ochotę chociaż sprawdzić to, co mu proponujemy. Dlatego zdjęcia są bardzo ważne, jak nie najważniejsze. Muszą być zrobione w dobrym oświetleniu. Najlepiej, żebyście przygotowali jakąś ładną scenerię. Nie mówię o jakichś fajerwerkach, żebyście ustawiali tu nie wiadomo co, bo to też nie o to chodzi. To nie ma być wyedytowany obrazek, który mija się z prawdą. Po prostu zróbcie sobie jakieś fajne tło, żeby to nie było zdjęcie, że wchodzicie wieczorem do ciemnego pokoju, kładziecie telefon na kanapie, na podłodze czy gdziekolwiek sobie wymyślicie i na pałę cykacie fotę. W takie ogłoszenie no nawet sami nie chcielibyście wejść. To zdjęcie musi się podobać na pierwszy rzut oka i najważniejsze jest to pierwsze zdjęcie, które przyciągnie uwagę. Jeżeli nie macie jakiejś lampy LEDowej, to najlepszym sposobem, który też ja stosuję, jest wyjście na balkon, na dwór, wychylenie się chociażby przez okno, żeby skorzystać ze światła dziennego, słonecznego, które jest naturalne i daje najlepszy efekt.